Uwagę skupia dziś Haaland. Trzy gole w trzech ostatnich meczach. Czy strzeli dzisiaj? Zapraszamy na transmisję. Halo, meldujemy się ze stadionu Aptekarzy, czyli Bayer Arena w Leverkusen. W drodze na ten mecz taksówkarz mówił nam, że czekają tu na niego wszyscy. My również. Ja nazywam się Tomasz Smokowski, a wraz ze mną Jacek Laskowski. Bundesliga to sprawdzona marka, więc nikogo nie trzeba specjalnie namawiać na ten mecz. Bayer Leverkusen zmierzy się z Borussią Dortmund.
Jakże byłoby wspaniale, gdybyśmy dziś obejrzeli otwarty pojedynek. Nie jakieś piłkarskie szachy, tylko szaloną ucztę, którą kibice będą wspominać z rozrzewnieniem i smakiem.
Oni wręcz uwielbiają grać wysokim pressingiem.
Dokładnie tak. Taka taktyka wymaga sporej dyscypliny, bo jak jedna osoba zaczyna zamykać rywala, to inni zawodnicy też muszą ruszyć wyżej, żeby odciąć jak najwięcej kierunków podań. Jeśli ktoś się spóźni, to rywale wyjdą spod pressingu i przyniesie on więcej szkody niż pożytku.
A my widzimy teraz wyjściową jedenastkę Borussii Dortmund. Zanosi się na to, że zagrają jeden cztery trzy trzy z klasycznymi skrzydłowymi, Jacku.
Czyli najpewniej postawią na wrzutki do środkowego napastnika, grę na obieg bocznych obrońców i asekurację obrony przez środek pola. Konserwatywne ustawienie jak na dzisiejsze standardy, ale to nie znaczy, że się nie sprawdzi.
Bayer Arena leży w miejscu z najlepszym chyba dojazdem na świecie. Tuż obok skrzyżowania przecinających się na terenie miasta Leverkusen dwóch ważnych autostrad, A jeden i A trzy.
Z dojazdem z żadnego miejsca w Europie nie ma problemu. Problem może być jedynie z zaparkowaniem, bo polecany bezpłatny parking dla zmotoryzowanych kibiców znajduje się na terenie sąsiedniej kolonii, skąd na szczęście można dojechać na stadion darmowym busem.
Florian Wirtz. Piłka jednak nie opuściła placu gry. Może być groźnie. Ale strzał zablokowany. Zawodnicy Borussii Dortmund zwyciężyli.
Ależ akcja, popatrzmy.
Ale nic z tego! Górą bramkarz!
To był bardzo trudny do obrony strzał.
Jacku, można chyba się spodziewać, że rywale będą się dziś szczególnie koncentrować na tym zawodniku. Zlekceważenie go mogłoby się zakończyć katastrofą.
Ten zawodnik z pewnością jest w gazie. Trzy gole w ostatnich trzech meczach mówią same za siebie.
No i nie udało się teraz wyjaśnić sytuacji. Piłka trafia do Meunier. Bardzo ładnie teraz w obronie. Znowu mogą konstruować akcję. Nowe wieści ze stadionu z Wolfsburga. Padła bramka.
Mamy pierwszą bramkę dla Wolfsburga.
Szansa, by wyjść na prowadzenie. Brawo! Świetna interwencja.
Niewiarygodne, już widziałem tę piłkę w siatce.
Piłka zagrana do Bellarabiego. Ależ uderzenie! Aż szkoda, że minimalnie niecelne.
Zamysł dobry, więcej takich prób, a któraś w końcu wejdzie.
Jude Bellingham. Bardzo teraz inteligentne zachowanie w obronie i mamy przechwyt piłki. Florian Wirtz. Wymanewrował rywala, ależ to było ładne. Stuprocentowa okazja! Nie ma gola! A mógłby spytać bramkarza, w który róg strzelać.
Wydawało się, że musi paść pierwsza bramka w tym spotkaniu, ależ to koncertowo spartolił.
Odebrał tę piłkę jak na treningu. Piłka podana do Aranguiza. Piłka wrzucana na dalszy słupek. Jest chorągiewka w górze. Nie cieszmy się tak szybko, ten gol nie będzie uznany.
Co za rozczarowanie, jednak nie mają się z czego cieszyć. O wszystkim zadecydowały centymetry.
Jude Bellingham. Ależ teraz piękne zagranie na dobieg. Świetnie, może być okazja. I Borussia Dortmund traci posiadanie piłki. Florian Wirtz. Wciąż mamy remis, a oni cierpliwie szukają okazji. O, doskonała interwencja. Naprawdę nie każdy by dał radę.
Trybuny wyraźnie ożyły. Nareszcie sytuacja, która może dać prowadzenie, może przełamać impas. Czy to wykorzystają?
Z rożnego w okolice jedenastki. Zażegnane teraz niebezpieczeństwo. Pewnie to wybili. Twarde wejście, ale bez faulu. Zrywają się do kontry. Jaki wybiorą wariant? Teraz poszedł, jest za obrońcami. Ależ to była niebezpieczna sytuacja. Doceńmy obrońcę, naprawdę. Diaby z piłką. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Aranguiz. Widać cierpliwość w tym ataku. Co nagle to po diable. Okazja na prowadzenie. Obrońca górą nie pozwolił tutaj na strzał. Centruje w pole karne, ma do kogo. Gol! O la la! Ryzykował tym wolejem, ale opłaciło się. Palce lizać.
Popatrzmy ponownie. Jeśli ktoś pozwala sobie zabrać piłkę niedaleko własnej bramki, to prosi się o kłopoty. I tak właśnie było w tym przypadku.
Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Świetna interwencja, znowu są przy piłce. Cudowna piłka, spójrzmy. Gol, proszę Państwa, właściwie do pustej bramki. No ale jak się wychodzi tak daleko od linii bramkowej.
Warto chyba zauważyć, że obrona mogła w tej akcji zachować się lepiej. Zabrakło jednak asekuracji i w efekcie mamy gol.
Mamy wynik remisowy, jeden do jednego.
Julian Brandt.
Ależ teraz dobrze się ustawili. Znowu są przy piłce. Akcja Borussii Dortmund. Obiecująco to wygląda. Ale cała akcja kończy się stratą piłki. Skuteczny pressing teraz, uwaga! Ach, bardzo blisko było. Mógł być dobry strzał, ale obrońca na posterunku. Piłka pewnie ląduje w rękach bramkarza. Bez niespodzianki, był świetnie ustawiony.
Strzał był co prawda nie najwyższych lotów, ale swoje zrobiła klasa golkipera.
Florian Wirtz. Jeśli ktoś z Państwa jest fanem Bundesligi, to dobrze trafił. Już niebawem hit kolejki Ligi Niemieckiej. Bayer Leverkusen zmierzy się z V F B Stuttgart.
Napięcie na boisku i na trybunach będzie zapewne wręcz namacalne, więc nie sądzę, żebyśmy mieli obejrzeć partię piłkarskich szachów. A trudno o lepszą rekomendację, prawda?
Tymczasem na stadionie Wolfsburga padła bramka.
To kolejne trafienie dla Wolfsburga. Prowadzą teraz dwa do jednego. Minęła sześćdziesiąta druga minuta spotkania.
Dziękujemy za tę informację. Florian Wirtz. Aranguiz. Jak się rozwinie ten atak? Są coraz bliżej bramki. Świetnie zapowiadała się ta akcja, naprawdę. Ale już jest tylko wspomnieniem. I teraz piłka w rękach bramkarza. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Czeka nas wkrótce naprawdę ciekawy mecz. Zdecydowanie nie można go przegapić. Już teraz zapraszamy na transmisję.
Wydaje mi się, że możemy spodziewać się wielkich emocji, oby tylko obie drużyny uniosły presję związaną z tym meczem.
I strata piłki. Zrobiło się luźniej na skrzydle. Borussia chce to wykorzystać. Piłka wraca do środka. Znakomity teraz odbiór. Odzyskują piłkę. Broni teraz, ale nadal może być tu groźnie. Zablokowany ten strzał. Meunier z piłką przy nodze. Blok znowu wie, gdzie się znaleźć. Nowe wieści ze stadionu z Wolfsburga. Padła bramka.
To trzecie trafienie dla Wolfsburga. Gola zdobył Wout Weghorst. Popisał się przy tej akcji ładnym dryblingiem. Prowadzą już trzy do jednego. Mamy siedemdziesiątą szóstą minutę.
Bardzo dziękujemy.
Obie drużyny mają przed sobą ostatnie dziesięć minut. Dużo miejsca teraz z boku, może tamtędy poprowadzić akcję. Ale ten obiecujący atak kończy się stratą. Popatrzmy, zbliżamy się do końca. Wynik wciąż otwarty.
Czy Państwo też to słyszą? Cała Bayer Arena aż trzęsie się od hałasu i śpiewu kibiców pragnących zwycięskiej bramki. Oto dwunasty zawodnik Leverkusen.
Obie ekipy doszły do wniosku, że przyszedł czas na zmianę. Czy wpłynie to na obraz gry? Thorgan Hazard. Zdecydowane, twarde wejście teraz.
Die Nummer dreizehn, Raphaël Guerreiro.
I Baumgartlinger. Ale teraz dziura w defensywie. No i wchodzimy w ostatnią minutę meczu. Gdyby nie ten blok, mogła być bardzo groźna wrzutka. I mamy rzut rożny w rozstrzygającej fazie gry. Jeśli teraz strzelą bramkę, może być po meczu. Na jedenasty metr Reus z rogu. Niepewnie teraz to zagrywa. Chyba chciał to wybić daleko. Ostatni gwizdek. Dzisiejszy mecz kończy się remisem.